Możemy podsumować koszty budowy naszego domu. trzydzieści trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery złote. Bardzo, bardzo, bardzo dużo. No myślimy, że te osiemdziesiąt tysięcy jest w miarę okej. To jest to koszt około dwieście złotych za dzień. Cześć, z tej strony Ola. W końcu nadszedł ten dzień. Możemy podsumować koszty budowy naszego domu, a właściwie koszty budowy od stanu zero po więźbę. Jeżeli ktoś nie oglądał filmu naszego z podsumowaniem kosztów stanu zero, to odsyłam do niego. Koniecznie obejrzyjcie i zobaczcie, ile faktycznie budowa kosztuje w tych czasach. Natomiast dzisiaj będziemy rozmawiać tylko o tym, co jest ponad ziemią. Mam tutaj przygotowane notatki, ściągawkę z tego, ile co dokładnie kosztowało. Ja jestem skrupulatna w tej kwestii, więc zapisuję każdą praktycznie wydaną złotówkę, żeby się z tym z Wami podzielić, żebyśmy my mieli tą świadomość, ile nas kosztuje ta budowa i będziemy zaraz sobie o tym rozmawiać. Zanim przejdziemy do podsumowania kosztów, chciałabym Was prosić o zadanie nam pytań w sekcji komentarzy. Pomyślcie o tym, co Was interesuje, czy związanego z budową, z działką może, może z ekipami. No, jakie macie pytania, zadajcie je w komentarzach. My postaramy się w najbliższym czasie nagrać oddzielny odcinek, w którym zrobimy odpowiedzi na Wasze pytania. Zapraszam do zadawania ich w sekcji komentarzy. Budowę fundamentów zakończyliśmy w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, natomiast kolejny etap budowy zaczęliśmy dopiero w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego i tutaj już działała ekipa, którą znaleźliśmy nie z polecenia, przez internet. Oni mieli tutaj umówione trzy miesiące z nami, że dojdą do więźby i w tym terminie faktycznie zakończyliśmy pracę. I sobie zacznijmy od tego, co musieli zrobić na samym początku, czyli papa i kopal. Zużyliśmy siedem sztuk po dwieście sześćdziesiąt sześć złotych, dodatkowo jeszcze były koszty dostawy i kosztowało nas to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote. Tu mówię, mówię tylko o papie pod ściany nośne na parterze. Kolejnym kosztem było oczywiście zakupienie porotermu. W naszym wypadku jest to dwadzieścia pięć na piórowpust, klasy piętnaście i tutaj zakupiliśmy aż pięćdziesiąt siedem palet po siedemdziesiąt dwie sztuki, co daje nam cztery tysiące sto cztery sztuki. Kupowaliśmy je za osiem złotych dwanaście groszy za sztukę.
I ja tutaj liczyłam dosyć skrupulatnie, ile powinniśmy tego zużyć. No i wzięłam sobie zapas, policzyłam około dziesięć procent. No i niepotrzebnie zdecydowanie. Wystarczyłby taki zapas pięcioprocentowy, bo no trzeba brać pod uwagę, że pustak się kruszy przy obcinaniu, więc idzie sporo na odpad. Ale jakbyśmy wzięli trochę mniejszy ten zapas, to byłoby wystarczająco, ponieważ ostatecznie zużyliśmy pięćdziesiąt pięć i pół palety, co daje nam cztery tysiące sztuk. No i pewnie te półtorej palety będziemy próbowali gdzieś tutaj sprzedać w okolicy, może ktoś będzie tym zainteresowany. No i łącznie, no, na to, co zakupiliśmy na ten moment, czyli za pięćdziesiąt siedem palet zapłaciliśmy trzydzieści trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery złote, więc no sporo, sporo, sporo kasy. Oczywiście do tego musieliśmy dokupić wapno. My wzięliśmy wapno Cemex dwadzieścia pięć kilo i to jest trzydzieści osiem worków po pięćdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt groszy. My byliśmy dogadani z ekipą, że oni robią na tradycyjną zaprawę. Nie chcieli robić tego na piankę, więc dla nas to było bez znaczenia tak naprawdę, więc no, trzeba było kupić to wapno, cement i tak dalej. Za wapno zapłaciliśmy dwa tysiące sto pięćdziesiąt złotych. Kolejny był cement. My zdecydowaliśmy na, się na cement Ożarów trzydzieści dwa przecinek pięć. Tu jest koszt siedemnaście dwadzieścia za worek po dwadzieścia pięć kilo. No i tutaj zużyliśmy aż sto sześćdziesiąt osiem worków. I podsumowując, cement kosztował nas dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa złote. Dodatkowo kupiliśmy też Cemaplast, dwie sztuki po pięć litrów, to jest koszt pięćdziesiąt cztery złote i piasek płukany trzydzieści dwie tony, co kosztowało nas tysiąc siedemset złotych. Na parterze montowaliśmy również płyty P I R w oknach o wymiarach sto dwadzieścia na sześćdziesiąt na trzy centymetry. Musieliśmy zakupić ich siedem sztuk i kosztowało nas to dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. Do wymurowania ścianek działowych użyliśmy silki. Zdecydowaliśmy się na Silpro dwanaście C klasa piętnasta. Tutaj mamy dwadzieścia dwie palety zużyte po dziewięćdziesiąt sześć sztuk, co daje nam dwa tysiące sto dwanaście sztuk po trzy złote i jeden grosz, co daje nam sześć tysięcy trzysta pięćdziesiąt siedem złotych za ściany działowe. Dodatkowo musieliśmy zapłacić za dwadzieścia dwie palety. Będą one prawdopodobnie do zwrotu, być może zrobimy sobie z nich taras, to jeszcze się okaże, ale musieliśmy ponieść ten koszt tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za palety. Do wymurowania ścian działowych oczywiście potrzebowaliśmy też zaprawy. Wybraliśmy zaprawę klejową cienkowarstwową Franspol Z C jeden i zużyliśmy trzydzieści worków po trzydzieści dwa złote.
co daje nam dziewięćset siedemdziesiąt złotych. Do pokoi na piętrze wykorzystaliśmy gotowe nadproża. To są nadproża Technobeton osiem na dwanaście na sto dwadzieścia centymetrów i potrzebowaliśmy ich dziewięć po trzydzieści dziewięć złotych, czyli kosztowało nas to trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. Przejdźmy teraz do podsumowania kosztów stropów, schodów, nadproży, wszystkiego, co zalewaliśmy betonem. Musieliśmy oczywiście kupić stal F I osiem tysiąc dwieście sześćdziesiąt kilo i tutaj zapłaciliśmy cztery tysiące dziewięćset sześć złotych. F I dziesięć trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeden kilo, co kosztowało jedenaście tysięcy sześćset trzydzieści dziewięć złotych. Równie dużo potrzebowaliśmy F I dwanaście, trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt cztery kilo, kosztowało nas to dwanaście tysięcy dziewięćset trzydzieści siedem złotych. I też troszeczkę z F I szesnaście, dwieście pięćdziesiąt cztery kilo, to kosztowało nas osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Podsumowując, na stal wydaliśmy trzydzieści tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden złotych. Bardzo, bardzo, bardzo dużo, ale mamy dwa lane stropy. Pierwszy strop ma sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych po powierzchni pokoju, więc dodatkowo jeszcze oczywiście powierzchnia ścian. I na piętrze mamy sto dwadzieścia metrów kwadratowych, więc no, tego betonu poszło naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mieliśmy lane oczywiście też nadproża nad oknami, więc tam też trzeba było to zbroić. Schody też były robione od razu, więc one też były od razu zazbrojone, więc no dużo, dużo tej stali poszło. Oczywiście potrzebowaliśmy też zakupić beton i beton na strop pierwszy, schody, słupy i nadproża na parterze. Tam poszło aż czterdzieści osiem metrów sześciennych za siedemnaście tysięcy czterysta złotych. Beton na drugi strop, też B dwadzieścia pięć, poszło tam dwadzieścia siedem metrów sześciennych, co kosztowało nas dziesięć tysięcy. I jeszcze potrzebowaliśmy sześć metrów sześciennych betonu B dwadzieścia pięć na wieniec i tutaj kosztowało nas to dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Przeliczając na koszt za metr sześcienny, no to oczywiście przy wieńcu wyszło znacznie drożej, no była niepełna gruszka, więc oni sobie tak to cenią. Łącznie na beton, na wszystkie stropy poszło trzydzieści tysięcy pięćdziesiąt złotych. Oczywiście, żeby przygotować się do stropów, potrzebowaliśmy zakupić trochę deski szalunkowej, sześć metrów sześciennych calówki, kosztowało nas to cztery tysiące osiemset dziesięć złotych. To były deski, które były wykorzystane przy oknach, przy słupach, na takie, na takie roboty. Oczywiście gwoździe, wkręty, drut wiązałkowy, to był koszt tysiąc siedemset siedemdziesiąt złotych.
Wkręty ciesielskie kosztowały trzysta pięćdziesiąt złotych. Następnie musieliśmy zamówić więźbę razem z H D S-em, żeby nam to wrzucił na drugi strop. Wyszło około siedmiu metrów sześciennych i kosztowało nas to dziewięć tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych. Kolejnym sporym kosztem były systemy kominowe. System kominowy Universal S W dwa z podwójną wentylacją kosztował trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych. Pustak wentylacyjny W trzy trzykanałowy kosztował tysiąc sto sześćdziesiąt złotych. Komin gazowy Gettom W dwa kosztował dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć złotych. Natomiast pustak wentylacyjny W dwa dwukanałowy kosztował pięćset trzydzieści pięć złotych, co łącznie za systemy kominowe daje nam siedem tysięcy czterysta dwadzieścia złotych. Podsumujmy sobie jeszcze, ile kosztowała nas robocizna. Oczywiście nie biorę tutaj pod uwagę fundamentu, który wykonaliśmy sami, tylko będę mówiła o robociźnie za to, co zostało przed chwilą wymienione. I tak, z ekipą byliśmy umówieni chyba w listopadzie zeszłego roku, więc gdzieś około pół roku wcześniej zarezerwowaliśmy ich i przy podpisywaniu umowy chcieli dziesięć procent zaliczki, czyli osiem tysięcy złotych. I w następnych etapach, jak już zakończyli na przykład murowanie parteru, płaciliśmy im za wykonaną robotę. Nie rozliczaliśmy się za prace, które nie zostały zrobione. I tak, zamurowanie parteru zajęło im to dwa tygodnie, więc myślę, że dosyć szybko. Zazwyczaj pracowali w cztery pięć osób. Kosztowało nas to czternaście tysięcy złotych. Więc można pomyśleć, że no czternaście tysięcy to sporo. Za dwa tygodnie pracy, dwadzieścia osiem tysięcy miesięcznie, fajna pensja. No ale było ich piątka, my byśmy robili to na pewno znacznie, znacznie, znacznie dłużej. Robocizna za strop to był koszt dwudziestu dwóch tysięcy. Ściany nośne na piętrze dziesięć tysięcy złotych. Drugi strop kosztował nas czternaście tysięcy. Za dach płaciliśmy siedem tysięcy i ściany działowe na piętrze pięć tysięcy. Łącznie wychodzi nas osiemdziesiąt tysięcy za robociznę. Naprawdę ceny, jakie dostawaliśmy szukając ekipy, były bardzo rozbieżne. Chyba największą cenę dostaliśmy sto pięćdziesiąt albo sto sześćdziesiąt tysięcy. Wow. Więc dwa razy tyle za to, ile nas to finalnie wyszło. Bardzo, bardzo, bardzo dużo. No myślimy, że te osiemdziesiąt tysięcy jest w miarę okej. No na pewno budując się w jakimś innym miejscu, my się budujemy pod Warszawą, mogłoby być znacznie taniej, a mogło być znacznie drożej, więc no, kwestia tego, żeby też znaleźć dobrą ekipę.
Nasza ekipa ma swoje plusy i ma swoje minusy. Naprawdę mogło być znacznie, znacznie, znacznie gorzej, więc ogólnie finalnie jesteśmy w miarę zadowoleni z ich pracy. Ściany są równiuteńko postawione. Mierzyliśmy odległości, to też wszystko jest zachowane tak, jak jest w projekcie. No oczywiście trzeba było ich bardzo pilnować, przyjeżdżać często na budowę, więc nie ma tak, że wszystko zrobili super bez naszej odwiedzin na budowie, no ale jest okej, jakby no naprawdę myślimy, że będzie dobrze, no chyba że coś wyjdzie w międzyczasie, jak będziemy szli przez kolejne etapy budowy, to się okaże. Musimy sobie jeszcze podsumować szalunki. O nich nie było wcześniej mowy, natomiast szalunki oczywiście musiały być. W naszym wypadku udało nam się bardzo korzystnie załatwić szalunki systemowe. Natomiast powiem Wam, ile by to normalnie kosztowało, gdybyście Wy chcieli sobie takie szalunki wynająć. Oczywiście jest to drogie według mnie. Gdybyśmy mieli naprawdę płacić te pieniądze, to byśmy ich nie płacili. I tak byliśmy też umówieni z ekipą. Byliśmy umówieni, że oni zrobią szalunki normalnie z desek. Robiliby to na pewno dłużej, sufit pewnie nie byłby tak równy jak jest, ale byliśmy wstępnie na to umówieni. Natomiast jeżeli chcielibyśmy wynająć sami szalunki, to był to koszt około, tak jak wysyłamy oferty, zapytania do różnych firm, to jest to koszt około dwieście złotych netto za dzień. Za szalunki na nasz projekt, na parter, pytałam się tylko o sto dwadzieścia metrów bez tego naszego garażu, czyli sto dwadzieścia metrów, dwieście złotych za dzień. Natomiast musicie mieć tą świadomość, że to trwa. Czyli zalanie to jest szybkie, zmontowanie jest tego szybkie, natomiast później to, ile musi stać taki szalunek, ten beton musi wiązać, no to tak co najmniej te trzy tygodnie. Więc jak patrzyłam, ile nam się zeszło od momentu przywiezienia szalunków do momentu ich zabrania, no to trzeba było liczyć dwa miesiące. Oczywiście, jeżeli wykorzystujecie szalunki z parteru na piętro, tak, później. Więc u nas zeszło się z dwoma stropami dwa miesiące i to byłby koszt dwunastu tysięcy złotych, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. Za to, jeżeli byście chcieli zrobić to, co my rozważyliśmy, czyli zrobienie szalunków z desek, no to na sto dwadzieścia metrów kwadratowych pewnie około pięćset sztuk stempli byśmy potrzebowali, no bo tu jeszcze są okna, wejścia tarasowe, no poszłoby tego naprawdę, naprawdę masa. Stemple są po około sześć złotych za sztukę, czyli trzeba liczyć te trzy tysiące złotych. Dodatkowo deski około trzech metrów sześciennych za trzy tysiące złotych.
Czyli mamy koszt sześciu tysięcy. No i trzeba brać oczywiście pod uwagę to, że po rozszalowaniu parteru na piętrze, no pewnie nie wszystko będzie się nadawało. Oczywiście część stempli trzeba będzie zostawić na parterze, żeby podpierał jeszcze sufit, jak będziemy robić drugi strop. Więc myślę, że tak bezpiecznie trzeba liczyć te osiem tysięcy złotych za te deski na szalunki, na piętro i parter. No i oczywiście są to pieniądze, które w jakimś tam stopniu odzyskamy, no bo możemy później te deski sprzedać dalej, stemple sprzedać dalej, więc kwota jest niższa niż dwanaście tysięcy, no i dodatkowo pewnie jesteśmy w stanie tam między trzy, może cztery tysiące z tego odzyskać. Podsumujmy zatem, ile kosztował nas ten etap budowy. Łącznie za materiały z szalunkami systemowymi zapłacilibyśmy sto czterdzieści osiem tysięcy złotych, z robocizną dwieście dwadzieścia osiem tysięcy złotych, co w przeliczeniu na metr kwadratowy daje siedemset osiemdziesiąt sześć złotych. Natomiast jeżeli zdecydowalibyśmy się na zrobienie szalunków z deski, łącznie byśmy zapłacili sto czterdzieści cztery tysiące, z robocizną dwieście dwadzieścia cztery tysiące, co dałoby nam siedemset siedemdziesiąt dwa złote za metr kwadratowy. Można powiedzieć, że w skali całej budowy dwanaście tysięcy kontra osiem tysięcy, czyli cztery tysiące różnicy, to nie są duże pieniądze, ale tu cztery, tam dwa, tam pięć, tam tysiąc i summa summarum na koniec budowy okazuje się, że można było na różnych etapach zaoszczędzić. Więc tyle kosztował nas ten etap. Zrobimy podsumowanie, jak już będziemy mieć w najbliższych dniach zrobiony dach. Podsumujemy Wam, ile on nas kosztował, następnie ile kosztowały nas okna i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli jeszcze nas nie subskrybujesz, to zachęcam Cię do tego, żebyś nie ominął żadnego filmu, który nagrywamy. Ten etap był budowany przez ekipę, ale już kolejne te w środku, elektryka, inne takie rzeczy, które będziemy w stanie sami zrobić. Będziemy robić sami tynki, raczej nie, <laughs> niech to zrobią fachowcy, ale jeżeli chcesz nam kibicować, obserwować, co nam wychodzi, a co nam nie wychodzi na budowie, no to zasubskrybuj ten kanał i zostań z nami na dłużej. I zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Cześć!